Młody, jak tam piosenka leciała? Seks z kim?
Nie wiem, jak to leciało.
Co?
A.
Kojarzysz tego gościa?
A co ty się kurwa rozpierdalasz, co?
Kojarzysz go?
<laughs>
Miałeś być z nami w ekipie, a ty takie rzeczy odpierdalasz na komendzie Szpaga?
Ja z wami nie latam, kurwa!
To z kim latasz, jak nie z nami? Jak to wczoraj z nami na siłowni siedział do piątej?
Kim? Co ty gadasz, człowieku? Ty chyba mnie pomyliłeś z kimś.
A on mówił, że on na siłownię
To jak kurwa?
Jak przed chwilą mówiłeś, że Purkera
chodzi.
Że Purker, że
znasz i
Ale
Samir.
oglądasz.
śledzę go w social mediach, a nie...
On powiedział, że dla łysego latasz.
Za łysego się rozjebałeś, chujozo?
Tak, i że on ci daje, kurwa, zlecenia na narkotyki. Nie!
Ty wiesz, co to kurwa jest? Chcesz zginąć?
Spokojnie, to środowisko kontrolowane.
A. Dobra. Pojebało cię, mały?
Spokojnie.
Głośniej, młody, głośniej.
Wiesz, że Adrian o tobie wie, wiesz?